Cześć ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie, na moim kanale. Dzisiaj będą ciekawostki o W W E. Więc pierwsza ciekawostka. Nowy związek w W W E jest tak, Seth Rollins i Becky Lynch. Dobra, teraz kolejne. <clears throat> Kolejna ciekawostka. <clears throat> W W W E jest pięć tytułów mę-, mężczyzn i trzy tytuły kobiet. Tak. Tak, tutaj w mężczyzn jest tak. Universal. Yy, Universal. Yy, tak. Jeszcze jest United States Champion. Mistrzostwo W W E. Tag Team Champions. I jeszcze Interkontynentalne. Dobra, teraz kolejne. W W W E, znaczy Roman Reigns cho-, zachorował na bo-, białaczkę, ale potem ją wyleczył. W, w, w W W E mistrzem Universal jest Brock Lesnar. Dobra, to tyle na, na dzisiaj. Myślę, że wam film się spodobał. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Ja się z wami żegnam. Wbijcie w, w opis dwa kanały, jeden Wintle, drugi, drugi Payson. Dobra, jeszcze raz mówię, że jeśli filmik się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Do zobaczenia, cześć.